Smutne, że zginęło tak wielu ludzi, ale ocaliliśmy wioskę, osiągając więcej niż oczekiwaliśmy. Dobrze się spisałeś, przyjacielu. Pozostanę tutaj, by strzec wioski i przyjmować powracających rycerzy. Przynajmniej do czasu, aż odbijemy zamek.
To dziwne, jak spokojnie zamek wygląda z daleka. Można by pomyśleć, że w środku nikogo nie ma. Nie powinienem opóźniać spraw. Miałem plan, aby wejść do zamku, gdy wioska byłaby już bezpieczna. W młynie jest tajne przejście, do którego dostęp mają tylko członkowie mojej rodziny. Wiedziałem, że postanowiłbyś wejść do zamku zamiast zostać w wiosce. Na oddech Stwórcy.
Teagan, dzięki niech będą stwórcy, ty żyjesz!
Izoldo, ty żyjesz. Jak? Co się stało?
Nie mam czasu na wyjaśnienia. Jak tylko zobaczyłam, że bitwa dobiegła końca, wymknęłam się z zamku. Niedługo muszę tam wracać. I chcę, żebyś poszedł ze mną, Teaganie. Tylko ty. Co? Co to za mężczyzna, Teaganie?
Pamiętasz mnie, pani Izoldo, prawda?
Alister? Ze wszystkich... Co ty tu robisz?
To szarzy strażnicy, Izoldo! Zawdzięczam im życie!
Proszę o wybaczenie, ja wymieniłabym uprzejmości, ale w tych okolicznościach...
Lady Izoldo, proszę. Nie mieliśmy pojęcia, że w zamku pozostał ktokolwiek żywy. Co się dzieje? Musimy wiedzieć.
Wiem, że potrzebujecie lepszego wyjaśnienia, ale nie wiem, ile mogę wam powiedzieć. Teaganie, w zamku szaleje straszliwe zło. Umarli budzą się i polują na żywych. Odpowiedzialny za to mag został pochwycony, ale koszmar nadal trwa. I wydaje mi się, że Connor popada w obłęd. Przeżyliśmy, ale on nie chce opuścić zamku. Widział tyle śmierci wokół siebie. Musisz mu pomóc, Teaganie. Jesteś jego wujem. Możesz przemówić mu do rozsądku. Nie wiem, co jeszcze można by zrobić.
Tak. Na razie, dzięki niech będą stwórcy, utrzymywany jest przy życiu.
Utrzymywany przy życiu? Przez co?
Coś, co wypuścił na wolność ten mag, pozwala żyć Emonowi, Conorowi i mnie. Inni nie mieli tyle szczęścia. To coś zabiło wielu ludzi i zmieniło ich ciała w chodzące koszmary. A gdy skończyło z zamkiem, uderzyło na wioskę. Chcę mieć nas żywych, nie wiem tylko po co. Pozwoliło mi przyjść po ciebie, Tiganie, bo błagałam i mówiłam, że Connor potrzebuje pomocy.
Król nie żyje, a mój brat jest nam teraz potrzebny bardziej niż kiedykolwiek. Wrócę z tobą na zamek, Izoldo.
Och, dzięki niech będą stwórcy. Dziękuję ci, Tiganie. Dziękuję.
Nie łudzę się, że sam zdołam poradzić sobie z tym złem. Ty za to dowiodłeś swojej potęgi. Izoldo, możemy cię na chwilę przeprosić? Musimy porozmawiać na osobności, nim wrócę z tobą na zamek.
Proszę, pośpieszcie się. Będę czekać przy moście.
Oto moja propozycja. Wejdę do środka z Izoldą przez tajemne przejście. Można je otworzyć moim sygnetem. Może zrobię tak. Odwrócę uwagę zła, które kryje się w środku i zwiększę twoje szanse na przedostanie się niezauważonym. Co ty na to? Niestety nie wiem. O tej nikczemnej potędze wiem tyle, co Izolda. Sir Pert i jego ludzie mogą pilnować wejścia do zamku. Jeśli uda ci się otworzyć bramę od wewnątrz, wejdą do środka i udzielą ci wsparcia. Chyba nie ma tu nikogo innego, kto mógłby ci pomóc. Jeśli zdecydujesz się nie iść, sam będę musiał zrobić co w mojej mocy. Oto mój sygnet. Za jego pomocą można otworzyć drzwi we młynie. Bez względu na to, co postanowisz, najważniejszy jest Emon. Jeśli okaże się to konieczne, po prostu go stamtąd zabierz. Izolda, ja i wszyscy pozostali nie jesteśmy niezastąpieni. Na świecie jest mnóstwo zła, ale nie będę się z tobą sprzeczać.
Więc wyślemy go tak po prostu razem z tą kobietą? Wydaje mi się to bardzo niebezpieczne.
Nie mogę tu dłużej czekać. Pozwól, że cię pożegnam i życzę powodzenia.
Te stwory miewają niezwykłe moce.
Zostawcie mnie!
Ostrożnie z nimi. Skończmy to! Jak zechcesz. Dobrze. Zrobię. Tak uczynię. Jak zechcesz. Zrobię. Dobrze. Tak uczynię. Zrobię. Jak zechcesz. Tak uczynię. Tak uczynię. Dobrze. Jak zechcesz.
Halo? Ktoś tam jest? Jest tam ktoś żywy? Chwileczkę, nie wyglądasz jak strażnik Arlesy. Jesteś spoza zamku? Nazywam się Jowan. Jestem magiem, a Lady Izolda wynajęła mnie do nauki jej syna, Conora. To było zanim wtrącili mnie do lochu. Nie, ja otrułem Arla Emona, ale to wszystko, co zrobiłem. Ja wiem, że to wygląda podejrzanie, ale nie odpowiadam za te stwory i zabójstwa w zamku. Gdy to się zaczęło, byłem już uwięziony. Najpierw przyszła tu pani Izolda ze swymi ludźmi, żądając, bym odwrócił to, co zrobiłem. Myślałem, że chodzi jej o otrucie Arla. Wtedy pierwszy raz usłyszałem o żywych trupach. Ona myślała, że przyzwałem demona, by torturować jej rodzinę i zniszczyć Redcliffe. Ona kazała mnie torturować. Nie mogłem powiedzieć nic, co by ją zadowoliło, więc zostawili mnie, żebym zgnił. Kazał mi to zrobić Teyrn Loghain. Powiedziano mi, że Arl Emon stanowi zagrożenie dla Fereldenu, że jeśli się z nim rozprawię, Loghain dogada się z kręgiem. Widzisz, jestem czarnoksiężnikiem, magiem krwi.
Ty?
Magiem krwi? Naprawdę? W życiu bym nie zgadła.
Magiem krwi. To bardzo niedobrze.
Zajmowałem się zakazaną sztuką i skazano mnie za to na śmierć. Wydawało mi się, że Logan daje mi szansę odkupienia win. Ale on mnie tu porzucił, prawda? Wszystko się rozleciało, a ja jestem temu winien! Muszę to jakoś naprawić. Po prostu muszę! U Connora zaczęły pojawiać się pewne oznaki. Pani Izolda obawiała się, że krąg maginów zabierze go na nauki.
Connor? Magiem? Nie wierzę.
Chciała, żeby jakiś odszczepieniec, mag spoza kręgu, uczył w tajemnicy jej syna, żeby ten mógł ukryć swój talent. Jej mąż o niczym nie wiedział. Ja nie chciałem, żeby to się tak skończyło. Przysięgam. Pozwól, że pomogę ci to naprawić.
Moim zdaniem może się nam przydać. A jeśli nie, puśćmy go. Po co trzymać go tu w niewoli?
Hej, hej, hej! Nie zapominajmy, że to mag krwi. Nie można tak po prostu puścić go wolno.
To co? Lepiej go zabić? Lepiej ukarać go za jego decyzję? Czy mówi to Alistair, czy Templariusz?
Moim zdaniem to rozsądne wyjście. Nawet nie znamy jeszcze całej historii.
On chce się nawrócić. Czy nikt nie zasługuje na taką szansę?
Na przykład ty?
Każdy zasługuje na szansę poprawienia się w oczach Stwórcy. Nie tylko on.
Nie wiem. Jest magiem krwi. Ale to dość niezwykła sytuacja.
Proszę, daj mi szansę. Cóż, spróbowałbym uratować pozostałych w zamku. Na pewno jest coś, co mogę zrobić. Potem zakładam, że zostanę aresztowany, albo stracony, albo cokolwiek robi się z takimi ludźmi jak ja. Dość mam uciekania przed kręgiem. Muszę się rozliczyć z tego, co zrobiłem. Zostałbym i spróbował pomóc, jeśli byłbym w stanie. Może pomogę ci poradzić sobie z tym, co wyszło tu na wolność. Nie sądzę, żeby oczyściło mnie to z winy, ale to nie znaczy, że nie mógłbym spróbować. Cieszę się, że tak myślisz. A więc co teraz? Wypuścisz mnie? I co dalej? Ja nie jestem pewien, czy to dobry pomysł. Chciałbym pomóc, ale nie jestem pewien, czy potrafię tak zaryzykować.
Poczekam więc. Jeśli zmienisz zdanie, będę tu. Wróciłeś. Dowiedziałeś się już, co tu się dzieje? Ach, w porządku. Wypuścisz mnie? I co dalej? Nie, nie odejdę. Popełniłem błąd i zamierzam znaleźć sposób, by go naprawić.